Siemaneczko! Dzisiaj, widzowie, wpadliśmy na niesamowity pomysł, aby zrobić przepisy studenckie. Mieliśmy budżet 10 zł i każdy zrobił zakupy i teraz będziemy po kolei przygotowywać nasze dania studenckie, a na koniec będziemy oceniać wygrane, drodzy państwa, wygrywa 100 polskich złotych. A teraz reagujcie.
100! Ile? Polskie 100 złotych? Nie! To jest kurwa niemożliwe!
Także zaczynamy! Cześć! Pierwszym składnikiem będzie zupka chińska. Chodźcie, chodźcie ze mną, chodźcie ze mną. Makaron tylko potrzebuję. Tylko ja nie wiem, czy kupić dwie. Najwyżej odłożę, co?
Po co dwie aż?
No, żeby była większa porcja, nie?
No to dobra, no to najwyżej odłożę. Słuchaj.
Muszę sobie to Gdzie mój telefon? Aha, no tak, nagrywamy nim. No to tak, no to podlicz.
No.
2,69.
Czekaj, bo... No dobre, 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 stary.
Dobre, co, Mati?
<laughs>
Zupkę najtańszą, najtańszą, najtańszą. O, kurwa gong. Złoty 50?
Gong.
Wezmę dwie, to będzie większa porcja.
A ty nie chciałeś serowego robić?
No ale to tylko makaron potrzebuję. 3 złote. I teraz mac and cheese. To będzie takie serowe. I to ile kosztuje? Czekaj. 3 złote. Dobra, 6 złote. To jeszcze 4 złote. To nie znajdę parówek za 4 złote, stary.
Nie. No i co teraz?
To składam jedną zupkę. 1,50 plus i to 3, 3, 4,50, 4,50. To jakaś nie jest różnica, szczerze wielka.
Nie, tutaj każdy grosz się liczy.
No to parówki trzeba jakieś tanie znaleźć. Parówki? A tak to nie wiem, coś z kuchni Kacpra się weźmie i powiem, że to kupiłem, bo... O, Berlinki Kids, człowieku.
5 złotych?
4,50.
No ale to no to wydasz już wszystko, nie?
No, to trudno.
No trudno, no.
To są moje zakupy.
Witam was, witam was, <laughs> witam was! Ja dzisiaj tak, zapraszam, zapraszam. Ja już wiem, co ja potrzebuję, a idę prosto do celu. Potrzebuję tak, mortadelkę. Co?
Widzisz,
Wcale jej nie widziałem tu wcześniej. 3,40. O, idziemy szybko, boję się ludzi. Mam mortadelkę, tak. Smażę sobie pyszną mortadelkę. Teraz potrzebuję taką najstarszą, taką suchą bułkę, z której zrobię panierkę.
I.
Ten Kacper do mnie dzwoni.
O, co ten Kacper chce?
Odbieram. Halo. Dobra, elo.
Co chciał Kacper o szybko?
Paragony, żeby wziąć. No wiesz, co się śmiałem?
Z czego?
Ta tej pani bułka na ziemię <laughs> wypadła i się tak potoczyła.
Mhm, całkiem śmieszne, no.
Ej, no to było zabawne, byś to widział? To
Ale dotknij, czy słucha. Uuu, stary, twarda jak kamień.
Tak?
No to bułka i mortadelka.
Ej, nie można kupić jajek na sztuki, co nie?
I co ty chcesz jeszcze?
Nie można.
No właśnie, nie wiem.
Gówno.
Moja mama to chyba będzie oglądać.
Nie wiem, szukam, szukam.
Pozdrawiam cię, mamo. Kocham cię.
Idźmy na warzywa, i tam znajdę jakieś dodatki, które sobie fajnie zrobię. Wezmę na przykład po jednej pieczarce czy coś. U, cieciorka. Kurde.
Droga. Ej, ale cieciorka jest giga dobra, o co ci chodzi?
Nie wiem, po prostu mnie stary śmieszy słowo cieciarka. Ja uwidziałem u Janka marchewkę.
Serio? A czemu podglądasz?
W sensie on i tak, ja wiem, co on ma. On gotuje rosół.
Zdobię to pomidorkami. O, jakie małe. Takie idealne, takie. Myślisz, że 3 pomidorki będą spoko?
Nie, myślę, że to będzie za lekkie na wagę.
Ile to wychodzi? Uuu, i widzisz jakie zajebi... Ile?
Ile?
76 groszy.
Przecież ze 4 kostki rosołowe Janek 4 tyle zapłacił prawie.
Dobra, ale kostka rosołowa, pomidorki ekskluzywne rzymskie sprowadzane z Rzymu prosto, to jest różnica.
Dobrze, faktycznie.
Jeszcze 4 złote.
To kup, jak masz pomidory, to kup ogórka.
Ej, ten ogórek, on wygląda spoko. Ogórki gruntowe luz.
Luz.
Złoty 20. Dałoby się jeszcze jakiś deser zrobić, coś słodkiego znaleźć na przykład.
Tak, serek takiego, fiu, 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 jej, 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 skibidi, u, skibidi, jej, jej, jej.
Albo no ogólnie, nie wiem, coś się znajdzie. Nasz... Uuu, ej, stary kisiel zrobię. No i zajebiście.
Brat se musi obskrobać szybkę, żeby się fajnie nagrywało. Poświęcenie.
Dobra, co ty, Janek, musisz kupić w ogóle?
Marchewkę.
I.
I zupkę chińską.
I.
I natkę pietruszki.
I.
Wyjdzie ci zaraz, kurwa.
Ja w zasadzie to muszę tylko zupkę chińską kupić. Ja tak naprawdę całe danie mam gotowe, ponieważ resztę rzeczy mamy gotowych w domu.
To nie tu, to tam.
No nie no, wydaje mi się, że weźmiemy po prostu dwie zwykłe zupki chińskie w Vifon złoty.
Rolton.
I wydaje mi się, że to będzie tyle, nie? No, więc mamy gotowe.
Rosół.
Idziemy do kasy już. Zobaczymy, ile to wszystko teraz wyjdzie, czy przekroczysz swój budżet, czy nie. Mamy 73 grosze.
Trzeba pamiętać, że kupiłem za 70 groszy kostki rosołowe w francuskim sklepie.
Ale tego nie nagraliśmy, ponieważ stwierdziliśmy, że nie ma sensu. 7 zł, 9.
No i chuj. <laughs> No praktycznie perfekcyjnie jakieś 70 groszy.
Praktycznie perfekcyjnie się zmieściłeś.
Zjebałem się o złotówkę.
Trudno. Dwie zupki chińskie. Mam nadzieję, że nie przekroczymy budżetu. 5,40.
Ale skamujesz, bo tu masz mięso i ser w domu.
Dzień dobry! Idę do sklepu. No i na chuj się śmiejesz. <laughs> Dobre, nie? No, zapraszam się do sklepu, fiu, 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 coś tam, coś tam, do Biedroneczki idę.
No i co dalej?
No zajebiste, kur...
No mów, nie? Ci nie przerywasz, nie?
Dobra, no to... Nie, ja już zamknę pizdę dzisiaj.
No to ja już cię Marcin, teraz powiedz, co kupujesz, bo każdy już wie, co kupił.
Sytuacja wygląda tak, że sam nie wiem, co kupuję, dopiero w Biedronce ogarnę.
A, czyli taki freestyle, tak?
No taki freestyle, bo mi się nawet nie chciało przygotowywać nic zbytnio. Witam serdecznie, jesteśmy w sklepie. I powiem tak, wybieramy rzeczy, nie wiem, co wybiorę.
Marcin leci pełny freestyle.
No, a poczekaj, muszę przykminić coś, co robię w domu zawsze. Ryba. Nie. <laughs> Nie nagrywaj butów, bo upierdolone są, bo mam remont.
Nagraj stopy, nagraj stopy, będą wyświetlenia.
A weź ten, zdejmij skarpetki i tak chodź po tej Biedronce.
Dobra, to dawaj, nasz content, greedy, greedy.
No dobra.
Wow, wow,
Się teraz ja.
No to tak, Marcinku. To co dotkniesz na ślepo, to ci kupuję. Wraz nagrywa teledysk. Yeah. Drum, drum, drum. Ej, dzwoni do mnie trom bam bam bam, mówi dawaj nutę.
O co chodzi? Taką...
Robimy zakupy. No to...
GTA. I weź tak podskocz, stary, jak w GTA.
Taka cisza też jest odpowiednia, wiesz do czego?
Dobra, wiem.
Żebyśmy się przelizali teraz.
A nie możemy teraz.
Dobra.
Żartowałem.
Co? Z czego wy się śmiejecie?
<laughs> Stary.
Z rogala.
No to co ty jeszcze kupujesz?
No to sobie ogarnę coś, nie?
A co ty na razie wziąłeś? Bułkę tylko?
Bułka. No. Bo ja stary chcę zrobić bułce, tak jakby będzie makaron z takim sosem.
Jakim sosem? <laughs>
<laughs> Nie pytaj.
Chodzi o spermę.
Słowo klucz w każdym odcinku, nie?
Je, to musiało to paść.
No nie wiem, co mogę wziąć do bułki?
Weź stary bułkę, obtocz w bułce tej. No.
Wpadłem kurwa na pomysł.
Wow, on chyba wpadł na pomysł. Uuu.
Potrzebuję tego.
No to co ty?
Co?
Potrzebuję to.
No, a co ty chcesz zrobić?
Sos czosnkowy bym zrobił, ale nie zrobię sosu czosnkowego, więc wezmę jakąś szynkę.
Nie no, mógłby zrobić stary.
Ale kurwa, sos czosnkowy potrzebuje jakoś... Nawet nie wiem, jak go się robi do końca, musiałbym do ojca napisać.
Szczerze? Jogurt, czosnek w proszku, sól i pieprz masz stary w domu. To musi być pyszne, naprawdę. Ale nie, ja tak robiłem, to jest dobre.
A wie pani, jak się robi sos czosnkowy? Gdzie w Grecji?
Pewnie w Grecji.
Dobra, no, aż się zżygałem.
Dobra, Mati.
Ser, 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 zwykły ser.
A jaki ser Gouda?
Go up.
Gouda?
Będzie Oszybko miał ser?
On nie myje się od 2 tygodni, chyba tak.
Może to do piekarnika wrzucić?
No, chyba tak.
No. Można, można.
No stary pizzę robi z mozzarellką.
No i kurwa, co mam sobie kupić? Ciecierzycę?
Cieciorkę. No widzisz, go też bawi słowo cieciorka.
Cześć! Dzisiaj będziemy robić rosół. Miałem się zmieścić w 10 zł, zapłaciłem 11, ale odejmuję sobie bulionu, bo kupiłem za dużo. Pierwsze co zrobimy, zagotujemy sobie wodę w czajniku. No i <laughs> woda się gotuje, a my za ten czas marchewki będziemy obierać i kroić.
Ej, ostrość nie łapie.
No, obieramy sobie ładnie, pięknie marcheweczki. A, doktorek.
Bas, stop!
Jedna marcheweczka obrana, teraz druga.
Jest kurwa ta woda z czajnika zagłusza,
Pierdalaj, nic nie zagłusza.
Przyjacielu, pomóc ci?
Spierdalaj.
Dziękuję za pomoc. Kurwa, jebana marchewkę mi zostaw! Teraz czekamy, aż się nam woda zagotuje i robimy bulion.
Nie, tylko
Gotujemy razem z marchewkami, dorzucamy makaron. Już sobie otworzę zupeczki.
Możesz się tutaj patrzeć na tą kamerę też?
Ej, dostałem dziurawy makaron!
Chodźmy to zobaczyć! Nie wierzę.
Co?
No dziura, no patrz, dziura, dziura jak się patrzy.
Nie! Pokaż!
Chłopaki!
Co jest?
Dziura w makaronie!
Jezu, ale jak?
Ja dole, ale go oskamowali!
Nie!
Dziurawy makaron!
Co to ma znaczyć?
Co jest?
Nie, ja zgłaszam to! Dzwoń na policję.
Ja pierdolę.
Chciałbym zgłosić dziurę. Tak, w makaronie.
Jadą?
Będą mnie wyzywać.
Jadą, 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 jadą.
Brat właśnie nagrał content, jak dzwoni na policję po dziurawy makaron.
Jakiś problem? Gdzie masz olej?
Olej to.
Ale dobry żart!
O kurwa, by się wyjebał.
Dobra.
Kostek powiedz A.
A.
Jo! Nie z tego, nie z tego!
O!
Nie z tego! Przecież pokazałem ci, co to jest.
Ale nagrałeś to? Nagrałeś to?
Da.
Ej, to za pierwszym razem! Za pierwszym razem! What the fuck, what the shit?
To teraz Kostek tak, żebyś mógł zjeść. Jest! Za pierwszym razem!
Mam słodki poczęstunek. A co zrobił?
Wodę mamy, teraz czekam, teraz musimy zrobić bulion. Bierzemy tutaj pięknie naszą kosteczkę. Uwaga widzowie, teraz inside joke. Kacper, Kostek, widać różnicę. Dziękuję.
Dobra, dobra.
Kasper, ty to specjalnie robisz. Jeszcze zasłaniasz tego!
Ty zasłaniasz.
Teraz kroję marchewki, żeby wrzucić je do bulionu. No, wrzucimy sobie teraz ładnie, pięknie, żeby się zagotowały. 1, 2, 3, 4.
Wysoki sądzie, ona ciągle opowiada jakieś nieśmieszne żarty. Jaki prezent by chciała niemowa? Darmowy!
Gotujemy makaron, żeby przyspieszyć proces. No, rosołek już prawie gotowy. Czekamy, aż makaron zmięknie.
Ile was jest raz?
Mamy ładną kochlę. I tak, tutaj wszystko gotowe, ładnie, pięknie, makaronik damy tutaj. Po jednej marcheweczce dostaniecie. Teraz dla Marcina. Jako iż Marcin nie szanuje ludzi wokół siebie, napluję mu do tej zupy.
I tak to zjem.
Pół kuchni w rosole.
Ej, szczerze?
Boli ją głowa.
Ej, ten rosół wygląda zajebiście.
Szczerze?
Pachnie jeszcze gorzej.
Ale...
Nie pachnie w ogóle.
Nasz rosołek jest gotowy, zostało tylko podać.
A to...
Nagrywa się?
Da się tam przesunąć, Marcin, czy nie?
No. Oj, czekaj.
Przyniosę rosołek, ładnie, pięknie. Proszę, smacznego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, Janku.
Według mnie powinny być ujemne punkty za ujebany miskę.
A, siemi jaja. Proszę, smacznego.
Ja tutaj dodam punkty za ten tekst.
Taka marcheweczka.
Proszę spróbować.
Mogłeś ją pokroić w plaster.
Marchewka jest twarda.
Ja zawsze miałem taką marchewkę.
Nie, zajebiście, ja też mam taką zawsze.
<laughs> Marchewka drobno krojona.
Panowie, to ja tak wezmę bez makaronu.
Smacznego, tak?
Smacznego, no.
Smacznego.
Smacznego życzę.
Dobra, ocena, ej.
Czekaj, kurwa, bo jeszcze nie zjadłem.
Przyszła? To co tak się?
Jak na zjedzenie se o tak, to zajebiste. Na obiad w niedzielę bym tego nie podał, ale dobre. Kurwa, cena to jest mocne 8,5 albo 8. O, 9.
9 na 10.
Nie, 8.
8 na 10.
Tak.
Moim zdaniem za bardzo tu czuć jakiś bulion, nie ma tu żadnego smaku jakiegoś fajnego mięska czy coś. Za bardzo jest to takie bulionowe, makaron taki zbyt miękki, tak? Ale ogólnie...
No ale to jest studenckie.
No ale tak, no tak.
No studenckie za 10 zł.
Ale ja oceniam to, Moja ocenka to 7 na 10.
No to według mnie makaron mi bardzo smakuje. Jeśli chodzi o przyprawę, no tak jak już mówiłem, no mi niczego nie brakuje, więc ja bym dał naprawdę takie 9 na 10, jeśli chodzi o taką, no, potrawę za 10 zł.
Ten ser?
No leciutko ponad 10 zł, bo przypomnę, ile dałeś za to wszystko?
11,60.
To wydaje mi się, że
Ale popatrzmy na perspektywę tego, że to jest obiad dla minimum 4-5 osób.
to naprawdę wyszło ci to i
Którym się nie najem, ale...
Nie, ja się najadłem.
daję ocenę 9 na 10. Tylko sobie już cały zjadłeś.
Jak widać, ja już zjadłem talerz zupy, bo zagar zupy daje dupy. Także tak, oceniam to danie na... Dałbym wysoką ocenę, lecz Janek to jest za dobra konkurencja dla mnie, ponieważ dam 1. Żartuję, daję 7,5. Z Marcinem się nie zgodzę. Ja uważam, że to by była bardzo dobra potrawa na obiad. Ja bym to zjadł na obiad.
Nie, ja... A ja jednak zmieniam ocenę i tak szczerze 7 też pasuje. Bo kurwa 8 trochę za dużo, bo sobie tak to przemyślałem, byłem po prostu pod wpływem emocji i jak pierwszy dostałem tą zupę i w ogóle i zjadłem już całą, więc 7.
No, no.
Smakowało, dobre.
Mi szczerze w chuj mi smakowało.
Dobre. Mi też w chuj.
Nie.
W sensie uważam, że takie zupy szczerze w restauracji podają.
Nie, naprawdę bardzo dobre.
A nie, serio, tak smakuje jak w restauracji.
Ale teraz ja zjadłem tą marchewkę i powiem, że nie 9 na 10, tylko dam 8 na 10 za tą marchewkę.
Bo oni z kostki robią. To teraz każdy niech ocenę powie, bo każdy zmieniał.
No to 7.
Okej.
7.
7.
8.
Tego studenta. Zdrówko, panowie, zdrówko.
Witam w mojej kuchni. Przyrządzimy sobie dzisiaj tak. Bułka, mozzarella.
Mówiłem gdeko, ale kurwa.
I Pepsi będzie lepszy!
<laughs> Zajebiste, no kurwa, zabijcie się.
Nie no, dobra.
Ja pierdolę!
Przecież nic się nie stało nawet.
Kurwa, Maci, to się nad zlewem debilu robi.
Kurwa, ja to robię nad miską. I tak, z bułki trzeba wyjąć ten środek, co tak przemyślałem, nie?
Klasa.
Przekminiłem i teraz tak. Biorę se to, nie? Kroję. Jak wydaję to do środka, nie? Żeby to się skibidi. Teraz jak to jest w środku takie, to mi potrzebne jest jajko, tylko chwilę.
Nie, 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 nie.
Nie, żebyś to Proszę państwa, czas roztrzepać jajko. Janek!
Tak słucham?
Wyczepiesz mi jajeczko. Wyczep mi jajucho. Wysmarowywujemy teraz tą bułkę jajkiem, bo ja sobie tak przekminiłem, że to może być dobre, nie? I teraz tego.
Daj to na jakąś blaszkę.
Dawaj tą bułkę. Nie, ja to biorę stary na widelec.
Ale na jakąś blaszkę, żebym piekarnika nie ujebać.
No to blaszka w piekarniku już jest, nie? A, nie ma.
No, bułka siedzi w piekarniku.
I zostawiamy ją tak na 5 minut.
Leci.
No i se czeka, nie?
O, i se czekam i chuj się k***a śmiesz. W sensie, po co się śmiesz, przyjacielu? Zapraszam, zapraszam pana z kamerą. Proszę operatora. Bułeczka się robi, nie?
Ej, nie, bo to się nie nagrywa, czekaj.
Idź dalej, dalej idź, bo ja muszę cię zawołać, nie? Kolego operator. Zapraszam. Drodzy widzowie, tu się robi ta bułka, nie? I po co się śmiejesz?
Przepraszam.
I drodzy widzowie, teraz do tej kamery mówię. Ci, co jeszcze nie zasubskrybowali kanału, zapraszam do zrobienia tego. Oczywiście łapeczka w górę, coś tam k***a, komentarz jakiś, nie? I skibidi.
A jak robisz tą herbatę do popicia, to może już myślę.
Kończ.
K***a, herbata! Wziąłem jeszcze herbatę.
Jak się nastawia ten czajnik?
No klikasz przycisk!
No ale ja nie mam takiego czajnika.
Ja też nie mam właśnie, dlatego się boję. Chłopaki, co to content? Ej, dobra, bo zrobiłem już. Przykro mi, chłopaki, że tak mało.
Za chwilę, dobra, bo czekaj.
Serio chciałem zrobić więcej. I dla każdego byłoby po jednej bułce, gdybym miał taki budżet, nie?
Dobra.
Proszę bardzo, Maciej. Runda druga. Spokojnie. Proszę bardzo, panowie, cukier dla was również.
Testujemy, tak?
Testujemy, no.
Czy mógłbym prosić o łyżeczkę?
Cieplutkie.
Ej, czuję niedopieczone jajko.
Weźcie. Dajcie wszyscy, kurwa, dwa i chuj. I oddajcie mi resztę, jak wam nie smakuje.
Dobrze, to masz.
Serio?
<laughs> Serio?
Zajebiście.
Według mnie jest to na pewno gorsze niż to, co przygotował nam Janek. Jego piękny, smaczny, super ekstra rosołek. Ale to smakowało. Może też dlatego, że po prostu kocham ser. Tak jak pewnie większość z nas. No bułka jak bułka. Zwykła, chrupiąca. Znaczy za chrupiącą bułeczkę na pewno dodatkowo jeden punkt.
Czyli mam już dwa.
Czyli masz już 2 punkty. Według mnie to danie należy dać takie solidne 5.
Chyba 5 na 5, tak powiedzieć.
Kostku, jaka jest twoja ocena?
Moja ocena, no bułka jak bułka z mozzarellą, ja bym zjadł więcej nawet. Ja jakoś się trochę...
No jakbym miał pieniądze, to bym więcej zrobił, no.
No tak, ale jesteś biednym studentem, prawda?
No.
Także ja daję 4, dam ci 4.
Co? A, to dzięki.
Dobra. Moja ocena będzie surowa jak te jajko. <laughs> No, bułka z mozzarellą. Nie jest to nic wielkiego, dlatego 3 na 10, bo spoko było i 3 na 10, tak?
Kontynuujmy.
Po prostu, nie mam tu więcej nic do dodania, bo tam nic nie było.
No w sumie to ja też daję 3.
To ja dam 4, żeby się tak bardzo nie różnić.
Jako iż bułka była nie najgorsza, trochę nieświeża, muszę przyznać. Mozzarella w kulce nie była dobrym wyborem do tej bułki. Jajko u mnie trafiło się niesurowe. Herbatki jeszcze nie spróbowałem, ale za wybór herbaty dodatkowej dodam na pewno te 1-2 punkty. 6 punktów. 6 punktów za taką bułeczkę w takim czasie zrobioną.
Potrzebuję być jak bandura. Ile?
Jak za rosół 7 dostałeś od każdego.
Marcin kończy z wynikiem 16 punktów.
No i kurwa Sigma, nie?
Na 40.
Siemaneczko, ja zapłaciłem za zakupy 8,97. Co? Gówno. Mam zupkę chińską vegan, bo ponieważ potrzebuję tylko makaron zupki. Mam parówki Kids i mac and cheese. Yeah, yeah, yeah. Także tak, bierzemy patelnię. Będę to smażył na mleku. O nie, najpierw zagotuję makaron, tak? Ej, gdzie on ma te miski, kurwa?
Trzeba. Pod wyspą! Ile wody?
No, żeby zalać tylko.
NK.
Będziemy teraz kroić parówki. Pierwsza parówka, wariacie. Kroimy to w plasterki. Mati, nie wyjmuj mi fiuta. <laughs> Nie rozpraszaj mnie, kotku. Dobrze, mamy pokrojone parówki. Ja bym jeszcze jedną w sumie dał, bo za mało ich jest. Dwie parówki myślę, że wystarczą. Woda już zakipiała. Drodzy Państwo, zalewamy zupę. Za tą zupę całuję panią w dupę. Niech ten makaron rozpęcznieje, żeby był jadalny, żeby nie był twardy, żeby był och, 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 och. Palu.
Co to macie?
Co, Michaelku?
Tam masz rosół, Gal.
Witaj na filmie. Co chcesz powiedzieć do kamery?
Michael!
Berlin.
Chcesz rosołek?
On jest dobry, chcesz?
Ej, zajebisty jest rosół.
No patrz!
Nie jest zły.
Co nie?
Pokaż.
Dobra, robisz to Kostek czy nie?
No ja czekam jak makaron.
A już potrzebujesz? A co musisz teraz zrobić? Co ci zostało?
No, stare mleko, tylko i to wpierdolę makaron i parówki i już, mam.
Do jakiejś miski zmieszasz i ty masz.
No, na patelnię. Rozgrzewamy mleko, drodzy widzowie. Przyszykuj mi ten sitko. Wsypujemy mac and cheese'a.
Całe dajesz? Takiej ilości mleka?
No, a ile? Mieszamy to, drodzy widzowie, żeby to było takie gęste. Może dam całego mac and cheese'a, żeby to było serio serowe. O, ej, fajnie to się rozpuszcza w sumie.
No.
Sitko przycydzamy. Oj, makaron. Pierdolamy to. Teraz to mieszamy, żeby to było serowe, drodzy widzowie.
Wziąć parówki?
No, może. Tylko w sumie szczerze nie dawaj wszystkiego, czy nie? Dobra, wołaj, wołaj.
Pani balon.
Git?
Ta, oprócz rozjebanego aparatu i trochę ekranu to wszystko git.
A tak serio?
A, to jest taki mac and cheese.
No.
Taki mac and sperma! <laughs> Mac and sperma!
To
Chłopaki, ja też jestem kurwa zabawny, nie? Cały czas jesteś. <laughs> Pośmiejemy się razem. <laughs> I co takie małe talerzyki, co nie stać cię na większe?
Przepraszam!
A czym to niby mamy jeść?
O, proszę.
A czym to niby mamy jeść?
A podałem jeszcze wszystko
No nie, tak mi się wydaje.
A gówno czym jadłeś? Ręką? <laughs> <laughs> Mama mamacznego!
Smacznego.
Do skibidi, jakie to jest dobre!
Parówka. Parówka dobra, makaron.
Ja pamiętam, co ty mi dałeś. <laughs> Mam taka trochę jajecznica, ale dobre. <laughs>
Czuć jajko tu.
No.
No.
Dobre było.
Na małą porcję jest całkiem spoko, ale jakbym dostał tego więcej, nie zjadłbym. Nie dałbym rady.
Zgodzę się.
To bym się zmulił, bo ten sos jest taki
Ja bym zjadł.
To po pierwsze, ale to jest właśnie takie coś z mac and cheese.
mocno mulący.
Po drugie, po dużej ilości zżygałbym się.
Gdybym miał więcej makaronu, no to no.
No tak, tak. Jest taki kwaśnawy, taki strasznie sztuczny ser.
<laughs> Po co to?
Dlatego takie gęste.
Tak. Czego on tam dodał spermy?
Poproszę o ocenę, drodzy
Mógłbyś oceniać?
Ja nie chcę pierwszy za...
przyjaciele.
Mi to bardzo smakowało.
No i...
Ja, no nie przedłużając, dałem po prostu solidne takie 7 na 10.
Moim skromnym zdaniem brakowało większej ilości makaronu i uważam, że na taką ilość makaronu Kostek mógł użyć odrobinę mniej tej przyprawy serowej, ponieważ przyprawa serowa była serowa i serowa przyprawa serowa nie była zbyt serowa, była kwaśna. Nie przedłużając, moją opinią będzie mocne 5 na 10.
No to mi nawet smakowało, ale tylko taka mała porcja. Jakbym miał dostać tego więcej, to już by...
Dostałeś kurwa małą porcję, więc oceń małą porcję.
Więc już by zmuliło. Ja bym dał ocenę 6 na 10.
Jakbym dostał mniejszą porcję, bo dostałem dużą, to byłoby dobre.
Nie umiem liczyć.
Ale było niedobre, a poza tym pamiętam tą ocenę, którą mi Kostek dał. Tak szczerze, ja nie widzę tutaj większej niż jeden, ale dodać jeden za smak, więc będzie dwa. Dodać jeden za talerzyk, bo był bardzo fajny, <clears throat> to trzy, nie? I ogólnie, jakby było odrobinę więcej tego, bo mógłbym to zjeść, jakby było więcej, jakbym był giga głodny, więc uważam, że tak szczerze 5.
Czyli mamy ocenę 25 punktów na 40.
Ok.
Brawo!
Super!
Idę kurwa ja.
A ile dostał Marcin?
16.
16. Oni wszyscy mają zamknięte głowy, ja nie wiem.
Ej, witam, witam was, witam was! Nie wiem jak zacząć, dobrze, dlatego przejdźmy do konkretów. Ja dzisiaj będę smażył mortadelkę. Mua. Mortadella, piękna, pyszna. Kolejny piękny dodatek, żeby ładnie ozdobić to danie. Pomidorki, ogóreczek. Na bułkę tartą mnie już nie stać, dlatego po prostu zetrę tą bułkę. I wiadomo, trzeba jakiś deser, dlatego kisiel bananowy, minionkowy. <laughs> A więc odpakowaliśmy mortadelę. To dzisiaj będą wpierać moi koledzy. Trzeba pokroić teraz tą mortadelkę pięknie.
Takie chude, to chcesz smażyć? Grubsze musisz trochę.
No, to prawda akurat.
No.
Takie chyba git będą.
To czekaj, ile? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy.
Z każdym kawałkiem staje się grubsze.
Na zdrowie.
Dzięki.
I Pepsi.
Tak.
<laughs>
Saszki.
Dobra.
Chicken water.
No, trzeba będzie to obtoczyć w panierkę. O! Trzeba to teraz roztrzepać.
Panierował jakąś panierkę? On to będzie panierował w czymś?
No, on teraz będzie stary.
W bułce tartej, ale na bułkę tartą mnie nie było stać, więc sam sobie zetrę bułkę.
Nie.
Bułka tarta. Bo to nie idzie, chłopaki. Ja po prostu to pokruszę, będzie łatwiej.
A kupiłeś to, ty, gagatku?
Dobra, to jest moja bułka.
Całkiem spoko ta mortadelka.
3-1 Milan wygrał, chciałem poinformować.
Mortadelka jest smażona, what the fuck, what the shit.
Ej, a cześć, że ja to potem będę musiał sprzątać?
Pokój pełen dymu, jebać ciulni!
Ta mortadela wygląda pysznie! Teraz kroję pomidorki, to będzie idealna ozdoba na moją pyszną mortadelkę.
Tylko ładnie pokroił.
Panie Mateuszu, czekamy na jedzenie!
Dobrze. Zalewam właśnie kisiel, słodki podarunek dla...
Ten ogórek, Mateuszu. Przyznam, moja mortadela ma dziurę. Dzwonię na policję, dzwonię na policję.
Panie i panowie, smacznego!
Mateuszu, przepyszne.
Mam dla was jeszcze... No, ja jeszcze się tak nie zachwycajcie, mam dla was kisiel. Kurwa, mam tylko 3 kiśle. Nie, a was jest 4. Dobra, podzielicie się. A, przepraszam! Na mortadelkę oczywiście keczupik.
A na to ketchup!
Razem.
To jest medium rare.
To i to, ale ogólnie ocena jest jedna, nie?
Dobra.
Chciałam spróbować.
Mój język!
Daj.
Jak coś, to Kacper się wyjebał na nas i jest z nami Michał.
A więc Michał, ty zacznij pierwszy.
Pominę fakt, że jest to w środku lekko rzadkie, tylko po bokach jest wysmażone.
Rzadkie jak gówno, Kacprowi by się spodobało!
Prezentacja była bardzo ładna. Tutaj został nawet dodany ogórek jako dekoracja.
Nikt go nie zjadł.
Bardzo chrupiące w buzi. Ocena 6 na 10.
Brawo!
Dobrze, mortadelka jak mortadelka, na to ketchup. To nie był mój ulubiony ketchup, ponieważ to nie był Tortex, tak?
Tortex jest totalną skibidi.
No, ale mortadelka, szczerze, piątka.
Jako iż ładna, piękna dekoracja naszej mortadeli. Tutaj proszę zobaczyć, widzowie. Jest ładnie, nie mogę powiedzieć, że nie. Sama mortadela dobra, medium rare, podoba mi się podanie w taki sposób. Do tego pomidorki koktajlowe, wiem, że ktoś może lubić, ja niestety nie przepadam. Ogórek pięknie podany, pięknie pokrojony, jak widać, w cienkie kawałeczki. Sama mortadela dostaje ode mnie ocenę 5 na 10. Nie, przepraszam, 4.
Uważam, że to jest ogólnie podgrzana parówka z Żabki. I taka moja szczera ocena to jest... Nie zjadłem jej do końca, bo jakiś kurwa zjeb mi ją polał ketchupem.
Tam poprosiłeś.
Ale poprosiłem o mało.
Nie, ja nic takiego nie mówiłem.
Dobra, pierdol się. Bardzo dobre, moim zdaniem, ale tak dałbym nie więcej niż 6.
20 punktów. Brawo! Na ostatnim miejscu plasuje się Marcin Brawo!
Brawo!
Na trzecim miejscu plasuje się Mati. Na drugim miejscu wynikiem 25 punktów Kostek. I na pierwszym miejscu jestem ja.
Chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że dla wygranego była przewidziane 100 Więc uwaga!
polskich złotych. Proszę Państwa.
Proszę Państwa! Brawo!
Wow, yeah!
100 złotych!
Proszę. Już możesz oddać.
Dobra, oddawaj to.
Oddawaj.